dwudziestą dziewiątą sesję Zgromadzenia Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich. Witam wszystkich delegatów i zaproszonych gości. Szczególnie witam panią wójt Jemielna, panią Anną, Annę Hrebenek. Stwierdzam, że na szesnastu delegatów obecnych według listy obecności na zgromadzeniu jest uprawnionych do jedenastu do głosowania. Zgromadzenie jest prawomocne z mocą podejmowania uchwał. W stosunku do pierwszego porządku obrad otrzymanego przez Państwa delegatów jest jedna zmiana. Dotyczy wprowadzenia uchwały o zmianie wieloletniej prognozy finansowej Związku na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego. To jest punkt siódmy nowego porządku obrad. Podaję porządek obrad pod głosowanie. Proszę o głosowanie, o głosowanie przy pomocy pilotów. Za przyjęciem porządku obrad głosowało jedenaście osób. Dziękuję bardzo. Punkt trzeci. Odczytanie i przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia. Protokół został wyłożony do wglądu. Czy mają Państwo uwagi do protokołu? Proszę, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek uwagi do protokołu, proszę bardzo. Nie widzę. Proszę również o przegłosowanie protokołu poprzedniego posiedzenia. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciwny? O, patrz, jeszcze ja. Za głosowało jedenaście uprawnionych. Dziękuję uprzejmie. Punkt czwarty. Przedstawienie sprawozdania z działalności zarządu związku pomiędzy sesjami. Proszę pana wójta Marka Lorycha o przedstawienie sprawozdania.
Panie Przewodniczący, Szanowni Delegaci, składam sprawozdanie z prac zarządu za okres od dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dnia trzynastego kwietnia bieżącego roku. dwudziestego piątego stycznia tego roku zarząd przyjął informację w sprawie otwarcia ofert w przetargu na cyfryzację zasobów i wdrożenie systemu zdalnego odczytu wskazań wodomierzy oraz podpisał umowy pomiędzy Związkiem Międzygminnym Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich a Zakładem Usług Wodnych we Wschowie w sprawie użyczenia spółce majątku wodociągowego, kanalizacyjnego oraz oczyszczalni ścieków w Krzywiniu. W dniu dwudziestego drugiego lutego bieżącego roku zarząd zapoznał się ze sprawozdaniami finansowymi z wykonania budżetu Związku za rok dwa tysiące dwudziesty drugi oraz w związku z upoważnieniem z pierwszego przetargu na cyfryzację zasobów. Zarząd przyjął informację dotyczącą ogłoszonego drugiego przetargu na zakup i wdrożenie cyfryzacji systemu odczytu wodomierzy. Kolejne posiedzenie zarządu to dwudziestego siódmego marzec. Zarząd podjął uchwałę numer jeden przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Zarządu Związku Międzygminnego Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich w sprawie sprawdzenia, e, sprawozdania z wykonania budżetu Związku za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zarząd zapoznał się z wynikiem drugiego postępowania przetargowego na cyfryzację odczytów wodomierzy na terenie gmin wchodzących w skład Związku. Postępowanie ze względu na wysokość oferty o wartości siedmiu milionów stu sześciu tysięcy trzystu dziewięćdziesięciu sześciu złotych trzydziestu czterech groszy zostało unieważnione. Kwota przeznaczona na realizację ogłoszonego przetargu wynosiła pięć milionów złotych. Postanowiono dokonać analizy możliwości wykorzystania środków z Polskiego Ładu dla budowy instalacji fotowoltaicznej. W tym okresie również zarząd zapoznał się ze ścieżką postępowania w przypadku udzielenia pożyczki finansowej przez Związek Międzygminny Wodociągów i Kanalizacji Wiejskich Zakładowi Usług Wodnych we Wschowie, co będzie dalszym procedowaniem posiedzenia dzisiejszej sesji, oraz zarząd zapoznał się ze wstępnym wynikiem finansowym Zakładu Usług Wodnych we Wschowie spółka z ograniczoną odpowiedzialnością za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo za sprawozdanie. Czy są pytania do sprawozdania? Nie widzę. Dziękuję. Przystępujemy do punktu następnego, to jest podjęcie uchwały.
Podjęcie uchwały numer sto przez dwadzieścia dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie określenia maksymalnej kwoty udzielania i zaciągania pożyczek oraz maksymalnej kwoty zaciągnie, zaciągania kredytów przez związek. Czy treść uchwały jest Państwu znana z materiałów, które Państwo otrzymali? Czy mają Państwo jakiekolwiek uwagi, zapytania lub ktoś by chciał zabrać głos w sprawie uchwały? Nie widzę. Dziękuję. Przystąpimy do głosowania. Proszę o zagłosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za oddało jedenaście ważnych głosów. Oddano jedenaście ważnych głosów. Dziękuję bardzo. Punkt y, następny to jest następne podjęcie uchwały numer sto jeden przez dwadzieścia dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmiany budżetu w budżecie w związku. Również treść uchwały jest Państwu znana z materiałów Państwu dostarczonych. Czy ktoś z Państwa ma jakieś zapytanie, uwagi lub chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę, dziękuję. Proszę o przegłosowanie. Kto z Państwa jest za, kto się wstrzymał, kto jest przeciwny? Za uchwałą oddano jedenaście ważnych głosów. Dziękuję bardzo. Następna uchwała to jest następne podjęcie uchwały numer sto dwa przez dwadzieścia dziewięć na dwa tysiące dwadzieścia trzy w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Treść uchwały tak samo jest Państwu znana z materiałów. Czy ktoś z Państwa ma uwagi, zapytania lub chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Dziękuję. Przystąpimy do głosowania. Proszę bardzo. Kto z Państwa jest za, kto przeciwny, kto się wstrzymał? Za przyjęciem uchwały głosowało jedenaście osób. Dziękuję bardzo. Punkt następny to są wolne głosy. Czy ktoś z Państwa ma jakieś zapytania lub ma jakieś sprawy do przedstawienia? Proszę bardzo. Nie widzę. Dziękuję bardzo. I proszę, pan wójt Święciechowy, pan Marek Lorych.
Korzystając z okazji, że mamy tutaj panią wójt, też wyrażam jako przewodniczący zarządu zadowolenie, że, że przyszedł wreszcie ten czas, że, że się widzimy dzisiaj na sesji, ale może i będzie taki czas, że, że przyjdzie nam pracować w zarządzie. Jak samorząd Jemielna przygotowuje się do ewentualnie rozpatrzenia takiej możliwości, czy ta współpraca według Was na najbliższy czas zacznie funkcjonować, czy też będziemy się spotykali tylko na sesjach, a czy będziemy się również spotykali na zarządzie? Jak Państwo w tym trudnym czasie do tego podchodzicie?
Dziękuję. Jest, jest włączony. Dziękuję bardzo. Powiem tak, cieszę się bardzo, że mogę tutaj z Państwem być. Myślę, że współpraca nasza będzie szeroko rozumiana, nie tylko poprzez sesję, ale i poprzez inne spotkania. Tak jak tutaj deklarowałam wcześniej, jestem za rozmowami, za współpracą, za współpracą szeroko rozumianą, dlatego że bez rozmów nic nie osiągniemy. Myślę, że najbliższy czas pokaże, jak będzie się ta nasza współpraca układała. Dziękuję.
Czy ktośkolwiek jeszcze ma jakieś za-, y, sprawy do przedstawienia? Dziękuję uprzejmie. Uwa-, y, punkt następny, zamknięcie obrad. Dziękuję bardzo za przybycie i zamykam obrady sesji. Dziękuję.